Cześć, siemano, witam Was w trzeciej części układu kierowniczego w Żuku w wersji 1.2. Jak widzicie, wyciągnąłem silnik, ściągnąłem sobie koło, bo już tu sobie wszystko podmierzyłem, poustawiałem trochę wstępnie i chyba się wreszcie uda. A wersja 1.2 dlatego, że będzie to druga adaptacja układu kierowniczego z Żuka. Nie będę się rozwodził, pokażę Wam, o co chodzi. Sprawa dość prosta, jednak skomplikowana. Po prostu zakładamy żukowski układ kierowniczy za osią. Dają nam to możliwość zwrotnice z Lublina, które są wygięte tak, że mijają się z zaciskami. Tutaj będę miał więcej miejsca, bo skrzynia jest trochę wyżej niż miska. Próbowałem też z przodu założyć ten układ kierowniczy oryginalny i go obniżyć po prostu, ale tam i tak jest ciasno przez tą miskę. A tutaj będziemy mieć taki fajny komfort, że będzie prawie na tej samej wysokości co oryginalny układ. No i te oryginalne ramiona będą zamocowane lustrzanie względem tego, co było po prostu z przodu tych sanek. Gdzie teraz mam mocowania poduszek. I też w sumie to nie przeszkadza, że są tam te mocowania poduszek. To nie dlatego zmieniam ten układ do tyłu, bo po prostu w oryginalnym mocowaniu i tak by nam się układ nie zmieścił pod miską olejową. Tylko pojawia się jedno ale, bo nie wiem, czy kojarzycie, że tutaj w tym miejscu powinien być taki drążek, który normalnie prowadzi od tej przekładni z przodu, tam w kierunku tego poprzecznego drążka pośredniego i on jakby napędza cały układ kierowniczy. Tylko że jak mamy z tyłu ten układ, to jest to niemożliwe. Dlatego wymyśliłem coś takiego. Trochę koncepcja ukradnięta z Lublina. Tam też jest jakby do zwrotnicy przymocowane ramię, tylko troszeczkę inne i działa w inny sposób, bo w Lublinie pchanie odbywa się chyba tak wzdłuż samochodu i tam jest ramię z tyłu. A tutaj mamy po prostu zamocowaną zwrotnicę, ona jest jeszcze nie zamocowana, ale ją tam przykręcimy. Troszeczkę trzeba będzie tutaj otwór rozpiłować i ona się powinna wkręcić nawet w oryginalne miejsce. Jest trochę pod skosem, jeszcze tutaj trochę przekminię, czy to nie podnieść i nie podpiłować w tym miejscu. To jest jeszcze na później rozkminka. No i drążek, ten jest trochę za krótki, bo to jest zrobiony z klucza, tak na próbę, żeby nie niszczyć tych oryginalnych drążków. Drążek idzie sobie tutaj do przekładni, która będzie w tym miejscu. Drążek ciągnie koło, koło ciągnie cały układ, cały układ ciągnie drugie koło. Działa, dziękuję bardzo. Jedno co, montuję to w taki lustrzany sposób i tak jak najniżej jak się da w tych sankach. Może czasami ten drążek nam tutaj przystawiać o dzwon skrzyni, ale wtedy najwyżej się troszeczkę podpiłuje dzwon skrzyni albo wygnie ten drążek, który już jest troszeczkę i tak wygięty oryginalnie, więc coś tu poszukamy. Zaczniemy sobie od mocowań tych ramion.
No i to mamy ustawione, przyłapane w tym miejscu, co być powinno. Teraz pasuje przyspawać drugie ramię z drugiej strony. Niestety, jak widzicie, te ramiona się różnią. One oryginalnie miały troszeczkę inne mocowania. Dlatego ciężko będzie się wzorować na tym, żeby ustawić to tak samo z tej strony. Dobrze, no to mam to tak już prowizorycznie zamocowane. Zakładamy ramiona. No i zamocujmy układ. Na razie koła na boki. No i proszę bardzo, elegancko sobie śmiga. Teraz sobie włożymy silnik i zobaczymy, czy to nie będzie nam kolidowało. Coś czuję, że będzie. Tak to tu się prezentuje pod silnikiem. No i niestety trafia w takie miejsce, że jest tu mega ciasno. Jeszcze trochę brakuje do opuszczenia. Jak opuszczę do końca, to się tutaj styka. Ale jeszcze po złożeniu widać teraz, że te sworznie tutaj są odchylone bardzo w dół. Tak samo jak te tutaj w tym kierunku. Co świadczyłoby o tym, że potrzebujemy jeszcze całe to ramię opuścić tak w dół troszeczkę. I tak zrobimy. To nam da tutaj odległość w tym miejscu, luzy na tych przegubach tutaj kulowych i powinno to śmigać. A widzicie, że wreszcie jest tutaj ponad linią wahaczy wszystko. Jeżeli go puścimy, to potrzebujemy 2 cm, 3 to by było tak luksus z luzem. Tu trzeba będzie troszeczkę jeszcze zmianę wprowadzić, bo to ramię zwrotnicy jest trochę wygięte tak, żeby mijało się z hamulcem. Dlatego też drążki trzeba będzie skrócić dosłownie o 2 cm i po prostu nagwintować nowym gwintem. Też tutaj będą końcówki z Lublina, tylko muszę jeszcze kupić, więc to siądzie jeszcze głębiej. Więc tutaj troszeczkę ten kąt się zmniejszy i to wychylenie tego przegubu będzie też mniejsze, bo siądzie tam głębiej. To wynika z tego, że Lublin ma nieco mniejsze stożki tutaj. Ale ogólnikowo wygląda całkiem, całkiem nieźle. Także jak opuszczę, to nawet powinna być zachowana oś tego przegubu i wahacza, więc powinno to śmigać. Wymyśliłem patent na łatwiejsze ustawienie tego. Tu mam napięty sznurek, że sobie odległość mierzyć tak przód, tył od tych śrub. I do takiej belki dospawałem sobie dwie nakrętki na płaskim stole. I teraz mam ustalony kierunek tych osi, jak i odległość przód, tył, którą sobie zmierzę od tej belki do sznurka. Podobnie wysokość.
Wciąż mam tu ciasno, jest taki centymetr, jak jest na wprost, jak się skręci, to to się niestety zmniejsza, także aż dotyka do skrzyni. Dlatego jeszcze raz to przespawam, bo wymyśliłem, że mogę przecież przerobić ten element. Także wywiercę tu po prostu jeszcze jeden otwór, ten dół odetnę i będę mógł całość tego opuścić jeszcze niżej, bo z tej strony jest jeszcze miejsce. Nie będę musiał wtedy tak sztucznie ich wychylać ku dołowi, tylko opuszczę całość o ten centymetr. Nawet tam jest 2 cm miejsca. Wtedy tu będzie elegancki luz. No a do sanek, do dołu sanek mamy jeszcze. Tutaj możemy troszeczkę podpiłować, tak jak jest w tym mocowaniu, żeby ta śruba miała trochę więcej miejsca. No i mamy teraz dwa w miarę do siebie zbliżone kształtem, a na pewno zbliżone długością mocowania. Nie będę już teraz znowu nagrywał tego spawania, przespawam, założę silnik i zobaczymy się za chwilę. Udało się, teraz ta przestrzeń jest nieco większa, ale też jest w lepszym miejscu, bo przez to, że mamy bardziej poziomo teraz te ramiona, ona jest bardziej z przodu, więc jest niejako przed tym całym dzwonem, przed tym mocowaniem do bloku, więc tutaj nawet będzie można, jeśli będzie taka potrzeba, podciąć delikatnie to żebro w skrzyni, tak żeby się zrobiło jeszcze więcej miejsca. Póki co nie widzę takiej potrzeby, bo przez to, że obniżyłem całe te ramiona, one się wypłaszczyły i to chodzi niemalże w poziomie, nie ma tak, że tak bardzo podbija od razu do góry przy jakimś skręcie. Także jak chodzi zawieszenie, to mniej więcej o tyle podchodzi w jedną stronę, no i tyle gdzieś też w drugą. Także tutaj zawsze jakaś przestrzeń jest. Przy maksymalnym skręcie tu już się robi wtedy jakiś centymetr, może trochę mniej, ale przy maksymalnym skręcie silnik raczej nie pracuje jakoś bardzo, tak jak na przykład na dołkach. Ja się też na tym silniku wieszałem, on tutaj pracuje bardzo mało góra-dół, więc na razie to zostawię. Jakby gdzieś coś tutaj pukało, to wtedy się będę martwił.
Jakimś podcinaniem czy innymi zabawami. Także ja sobie teraz te mocowania ładnie tam obspawam, zrobię gwinty jeszcze w sankach, bo na razie mam przespawane nakrętki, a jeszcze przewiercę się w nakrętce i zrobię gwint w sankach, żeby to się wszystko ładnie trzymało. Dobrze, no to teraz musimy zamontować sobie przekładnię. Ona będzie musiała być trochę opuszczona, dlatego też trzeba usunąć to mocowanie stabilizatora, którego i tak bym nie używał, bo stabilizator będzie musiał być troszeczkę w tym kierunku przesunięty też, bo oczywiście miska olejowa, ale to już pikuś. Także odcinam to i tutaj w tym miejscu poniżej tej belki powinna być zamontowana przekładnia. Ona wtedy będzie wypadać mniej więcej na wprost tego drążka, on nie będzie wtedy taki zeskosowany, jakby był teraz i nie będzie miał ograniczonych ruchów. Teraz wykonam sobie blachę montażową do przekładni. Mocowanie przekładni mam przygotowane. Z jednej strony nie zaspawałem jeszcze, bo tutaj będę dospawywał się do ramy pod kątem. I żeby z tym kątem się nie bawić, to po prostu zrobię to już na aucie. Od góry też jeszcze nie zaspawałem, no bo tutaj będzie przylegać do tego oryginalnego mocowania.
Przekładnię kierowniczą mam już tak prowizorycznie zamontowaną, ale już mniej więcej można zobaczyć, że to będzie sobie tutaj śmigać. Jeszcze też trochę do góry trzeba będzie podnieść, bo tutaj widzicie, że przy tym wahaczu jest bardzo blisko. Jak się to da troszeczkę ze skosa i trochę do góry, to tam będzie miejsca zapas. Ale teraz na chwilkę sobie to zostawimy, bo przyszły mi końcówki do Lublina. Jedną już sobie otworzyłem. Piękne, ładne. Już przymierzyłem gwinty, pasują, stożki pasują. Teraz założę sobie je w ramiona zwrotnic i dotniemy sobie drążki kierownicze. Ustawiłem sobie zbieżność. Na tej wewnętrznej końcówce mam drążek skręcony do końca. Tutaj jest założony przegub. No i wygląda na to, że trzeba uciąć tak przed otworem. Wtedy z tego wewnętrznego przegubu się wykręci jeszcze jakiś centymetr i zostanie jakiś centymetr jeszcze na regulację. Mówię o tym otworze, odetniemy sobie kawałeczek wcześniej, żeby cywilizowanie wyglądało. Nagwintuję, odetnę końcówkę, natnę, tak jak jest to oryginalnie nadcięte na tej odległości i będzie można to już skręcić na gotowo. To dodam gotowe. Tutaj mam obspawane nakrętki z dwóch stron, pomalowałem je tym ocynkiem, żeby nie rdzewiały już. I to wszystko działa. Już demonstruję. Na maksa w lewo, na maksa w prawo. Śmiga. Trzyma się naprawdę mocno. Nawet nie ma o dziwo jakichś luzów wyczuwalnych dużych na tych drążkach. Teraz z powrotem wpakuję silnik. Zobaczymy, jak to się mieści teraz pod silnikiem. Bo teraz mamy już ustawioną zbieżność odpowiedniej długości drążki kierownicze. Możemy te koła doprowadzić do maksymalnych skrętów przez to. Wiemy, w którym miejscu to jest u tego układu te maksymalne skręty i będziemy mogli przez to zobaczyć, ile jest miejsca pod skrzynią. Jest nadzieja, że zostanie trochę miejsca, bo te ramiona z Lublina, które są tam przy zwrotnicach, są krótsze od żukowskich, przez co bardzo skrócił się skok tego zawieszenia lewo-prawo.
Silnik już na miejscu. Jeszcze poprawiłem te ramiona. Dopiero teraz zauważyłem, że były źle ustawione gdzieś przy tych licznych przekładkach. Musiałem je przekręcić. Po prostu ten łuk był w drugą stronę, ale to no, niewiele zmienia w pracy układu. Bo to po prostu było z przodu po to, żeby nie przestawiało o tą krawędź. Tutaj jest to nieco bardziej wypuszczone, więc i tak nie przestawia. Ale obróciłem tak, jak jest oryginalnie. Pam param i mam dobre wieści. Mamy tutaj miejsce pod skrzynią. Skręcam koło i na maksa skręconych kołach. Jest ciasno, ale za chwilę wam mogę poskakać po silniku. To zobaczycie, że on wcale nie chodzi na tyle dużo, żeby tutaj mógł uderzyć. Całą swoją masą naciskam i czuć, że dobijają poduszki do końca, a tamten układ nie uderza. Ogólnie ten układ też się całkiem nieźle prezentuje. Te kąty drążków są podobne do kątów wahaczy. Miejsce wychyłu drążków jest też zbieżne, więc to fajnie powinno sobie śmigać. Bierzemy się teraz za dorobienie ramienia do zwrotnicy. Tak wygląda zwrotnica bez tarczy i teraz pasuje gdzieś tutaj zamontować to ramię. Logicznym było zamontowanie go w te otwory, w które pasuje, ale niestety nie ma tak dobrze, bo tutaj mamy zacisk hamulcowy i ten otwór montażowy jest tam pod jarzmem zacisku, więc no nie ma możliwości zamontowania tego tak. Trzeba by było zwęzić to ramię tutaj na końcu do grubości jakichś 4 mm. No a to raczej pyknąć nie za bardzo pyknie. Poza tym nie ma tam nawet jak śrubę wkręcić, jak jest założony ten zacisk. Bo tam jest miejsce tylko na śrubę, która skręca zwrotnicę z tym tutaj przednim elementem. I do tego mocowania zacisku, tutaj widać, że ten element jest odcięty, jak ktoś zakładał je, było montowane w Lublinie takie ramię, które właśnie było łączone z przekładnią kierowniczą. Tylko w Żuku z tym układem normalnym było to niepotrzebne, więc ktoś sobie to odciął. Więc jest taka opcja, żeby po prostu na żywca przyspawać ten element tutaj, oczywiście go tam ładnie podciąć i tutaj ładnie przyspawać. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że tutaj wszystko tak na żywca zaspawać. Dlatego wymyśliłem jeszcze trzecią opcję i od niej zaczniemy, bo jest najmniej inwazyjna. Mianowicie odcinamy ten tutaj kawałek ramienia. Ten przód przykręcamy tutaj, on tam się opuści, bo nie będzie tej końcówki.
I ten kawałek ramienia przykręcamy sobie tutaj, no, czyli na dobrą sprawę do tego miejsca, gdzie normalnie jest ramię zwrotnicy w Lublinie. I jeszcze na jarzmo zacisku. I wtedy mamy tak, że tutaj w tej linii jest jedna część, w tej linii jest druga część i po prostu jedno z drugim zespawam. Będą na siebie zachodzić, przez co też ta siła, która tutaj działa, taka wyginająca to ramię, będzie nie działać tylko na spawy, które by mogła ściąć, ale będzie się też spierać na litym, odlewanym elemencie. Dobrze, pomierzę, przytniemy i zobaczymy, co dalej. No byłoby coś z tego. Tu jeszcze to muszę dokręcić lepiej, ale zapomniałem sobie dodać tą osłonę. Troszeczkę nam jeszcze przybliży te dwa elementy, więc powinno być fajnie. Później sobie złapię dwoma spawkami i przejdziemy do przekładni kierowniczej. Jak wszystko spasuje, to wtedy będę to na gotowo zaspawywał. Teraz ten drążek się prezentuje w ten sposób, że jest praktycznie w poziomie, a miło by było, gdyby tamta strona była trochę wyżej, bo to zawieszenie jest teraz na maksa rozprężone, więc w czasie później pracy, żeby się poziomował. Dlatego w tym mocowaniu odetnę sobie ten nadmiar blachy u góry i podsunę o ten centymetr półtora. Próbuję też bardzo lekko zeskosować to ramię w tym kierunku, tak żeby ten przegub sobie pracował w bardziej naturalnej pozycji, chociaż to nie przeszkadza jakoś tutaj bardzo, ale taki dosłownie 1-2 stopnie można nadać. Mam już spawane, tak jak widzieliście, podciąłem sobie ramę jeszcze 1,5 cm, żeby jeszcze troszeczkę głębiej to podciągnąć. Teraz ten kąt drążka jest zbieżny z kątem wahacza, tak w przybliżeniu oczywiście. No i teraz pozostaje sprawdzić, czy to działa. Na razie w powietrzu, żeby nie obciążać za bardzo tych prowizorycznych na razie spawów. Później to obspawam, postawimy na ziemię, jak będzie wszystko działało. I spróbujemy, jak to hula. Fajnie działa, fajnie. Ten drążek jest co prawda trochę krótkawy, ale nie ma tu już za bardzo miejsca, żeby coś więcej go wydłużyć. Jeszcze bym mógł w sumie próbować przekładnię trochę przesunąć, ale to znów będzie blisko miski. Na razie zostanie tak. Jakby coś było nie halo, to wtedy się będę jeszcze zastanawiał nad modami. Teraz jest maksymalny skręt, no i jeszcze tutaj do miski jest takie 10 cm, Więc o jakieś 8-7 można było go przesunąć jeszcze tą przekładnię. No i teraz ten przegub przy ramieniu jest w takim wychyleniu blisko skrajnego położenia, ale nie w skrajnym położeniu. Więc przy pracy koła ku górze on się będzie prostował. To chciałem właśnie osiągnąć. No jeszcze ten drążek trzeba będzie dorobić, ale to tak jak mówię, jak pozakańczam sobie sprawy z mocowaniem tej przekładni, bo naprawdę kąty tu jeszcze kół są mocno zjechane, więc chciałbym to sobie wszystko ustawić na cacy i wtedy ustawić przekładnię. Może faktycznie jeszcze trochę miejsca będę próbował gdzieś tam zdobyć, przesuwając ją. Tutaj na przekładni na wałku powinien być znak, który mówi, gdzie jest jakby środek zakresu pracy. A ja tego znaku nie mam. Nie wiem dlaczego. W sumie tak patrząc, chyba ten drążek mógłby nawet tak zostać. Ma długość powiedzmy pomiędzy tym dolnym wahaczem a tym górnym, który jest dużo krótszy. No ale wiadomo, im dłuższy byłby, tym byłby lepszy, bo wtedy te kąty by się zmniejszały jego pracy. Dobra, w takim razie to mocowanie złapię sobie tutaj z przodu jeszcze. W razie gdybym coś przerabiał, to będzie łatwo odciąć te dwa spawy. Ładnie obspawam sobie ramię przekładni i będziemy kończyć. Postawię go na koła, zobaczymy, czy tym się da skręcić. Tak jak Wam pokazywałem, to już mam gotowe. Tu jeszcze trzeba będzie wprowadzić jedną małą poprawkę. Widziałem, że to tu wychodzi, ale myślałem, że tu będzie miejsce jeszcze przy tarczy. Niestety nie. Trzeba troszeczkę przepłaszczyć ten otwór wentylacyjny. Dosłownie tak, żeby troszeczkę inny kształt miał, żeby to ramię mogło sobie tutaj dojść i żeby tarcza nie tarła o tą osłonę. Na razie to złóżmy. Później sobie to ładnie wezmę i wyklepię. To się tutaj odegnie. Tu się zrobi na płasko, wyszlifuję i powinno być luks.
A wiem, dobra. To ten drążek tutaj puszcza, bo on jest z rurki złapany na dwa gwinty, bo mam ją za krótką, a zrobione jest z klucza i przeskakuje na gwincie po prostu w tej rurce. Serio? On tu po prostu zerwało na tej rurce gwint, bo rurka była po prostu za duża w stosunku do gwintu i tak był tylko nacięty ledwie ten gwint. No to jeszcze raz pełen zakres ruchów spróbuję zrobić. Luksus jest. Nie ma co więcej grzebać. Oczywiście jeszcze te poprawki. Drążek ten jeszcze nagwintować, skrócić go. Tylko najpierw się trzeba jeszcze zastanowić, czy tej przekładni nie przesunąć bliżej silnika, żeby nie był dłuższy. Drążek to jest ten, który był tym skośnym z przodu. Ja go po prostu nagwintuję na nowo. Tylko żeby go nagwintować, muszę wiedzieć, gdzie jest przekładnia. A jeszcze muszę się obyć z tym, w którym miejscu ją zamontować, czy tak jak jest, czy ją przesunąć tam bliżej silnika trochę, żeby wydłużyć ten drążek. A tak to wszystko śmiga. I to całkiem przyjemnie się skręca tym. Tak jak tutaj się to ładnie wszystko wpasowało, to też jest cudo. Wygląda wręcz jakby oryginalnie to było. Tu się mija z wydechem elegancko. Będzie można śmiało sobie wyprowadzić wydech tutaj, przeprowadzić go pod skrzynią i tam z drugiej strony zrobić puchę. A z tej strony z niczym nie koliduje. Jedno co to tutaj wychodzi przewód hydrauliczny od sprzęgła, ale ja będę miał i tak pedał sprzęgła w innym miejscu, więc on tutaj będzie szedł w górę i to też nie rodzi żadnego problemu. No, także układ kierowniczy mam wreszcie za sobą. Możemy to zamknąć. Nie wiecie nawet, jak się cieszę. Trochę trzeba było zakombinować, ale działa. Także teraz już się będę brał za most. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie, trzymajcie się, strzała.